Siemanko! Pierwszy luty, godzina dwudziesta pierwsza, czwartek. I załaduneczek mam, proszę ja was, nietypowy, ponieważ trzy rozładunki. Jeszcze mi się to nie zdarzyło w tej firmie, jak pracuję. Dwa i owszem, ale trzy nie. Plus jeszcze załadunek pustych pojemników, to można powiedzieć cztery. E, jedziemy dzisiaj do Łomży. Pierwsza zrzutka, podejrzewam, że tam będzie pewnie jedna, dwie palety, coś takiego, żeby tylko oddać. E, następnie lecimy do Daszyny, tam rozładunek, do Kutna, trzeci rozładunek i już w tym Kutnie prawdopodobnie tak na dziewięćdziesiąt procent, e, myślałem, że do mnie coś stukają, e, załadunek pustych koszy. Także jest co robić, tym bardziej, że jest godzina dwudziesta pierwsza. Jak dobrze pójdzie, załadują mnie do dwudziestej drugiej, w co wątpię, chociaż całkiem możliwe. No to zrobić te kilometry i tą robotę, to podejrzewam, że może piętnaście godzin to nie zajmie, no ale dwanaście to na pewno. Tutaj ogólnie w miarę spoko idzie, co chodzi, e, Łomża, Daszyna, ale w Kutnie to tam już później rano robią się kolejki, e, do pojemników, do rozładunków, także tam najgorzej może być. No ale zobaczymy, jak to Zenek mówi.
Na pewno, na pewno, pewnie, jasne. Zobaczymy, czas pokaże, czas pokaże.
Czas pokaże, czas pokaże. Ja sobie w międzyczasie ogarnę lusterka szyby, a was zapraszam na kolejny odcinek. Jedziemy! dwudziesta druga sześć. Prawie trafiłem z tym załadunkiem. Już jedziemy. Ogólnie zestaw waży trzydzieści pięć ton, także ciężko nie jest. Patrzyłem na to Łomżę, tak jak też myślałem, jedna paleta jest tylko do zdania. Także na spokojnie. Plus zero przecinek pięć stopnia, ale miejscami ślisko, no. Naprawdę, tak naraz też można się przyjrzeć, to asfalt miejscami przyświeca. Więc co, lecimy na pierwszy rozładunek.
Of course it's got me thinking, thinking's got me flummoxed from the cause.
I just wanna know why some of us are guarded. I just wanna know why some of us are haunted. Castle in the skies, all we ever wanted. All of us got distracted by the trees inside the forest. Guess I was never ready for this. It's hard to tell where my heart is. I know it's all in for this. It's hard to tell where my heart is. I know it's all in for this.
No powiem wam, kurde, przyfarciłem. Jedna paleta do zdjęcia, a na samą przerwę trafiłem. Chłopaki jedzą sobie kolację, śniadanie, obiadek. Także muszę poczekać. Elegancko rozładowane. Lecimy na Daszynę. Jakieś trzysta kilometrów. trzy i pół godziny, może trzy czterdzieści. Czas ruszać.
All we ever wanted, all of us got distracted by the trees inside the forest. Guess I was never ready for this. It's hard to tell where my heart is. I know it's all in for this. It's hard to tell where my heart is. I know it's all in for this.
No i jestem w Daszynie. Aj, trzeba poczekać na telefon. Kurczę, myślałem, że od strzała wjadę. Zawsze tak było, ale akurat dzisiaj dwa auta pod rampami, także trzeba będzie chwilę poczekać. Mam nadzieję, że niedługo. A, już jeden pojechał. Chyba to tylko jeden stoi na razie. A, to może... To może zaraz zadzwonią.
A few moments later.
Daszyna rozładowana. Lecimy na Kutno. Zostało mi tam chyba z cztery palboksy, może ze trzy palety pojemników, także tam sama końcóweczka. Zrzucić to, załadować puste i pauzunia.
Szybka akcja. Cisnę po papiery. No i pusty zestaw. Wziąć papiery, się starować i podjeżdżać po pojemniki. Póki co nie widziałem tam żadnego zestawu pod pojemnikami. Mam nadzieję, że nikt nie dojedzie. No kurczę, dobre przeczucie miałem. Zrobiła się kolejeczka, ale tutaj jeszcze mi się udało przed tymi, co stali na drodze, bo tam oni chyba jeszcze coś do zrzutki mają. Ale tu już dwa auta stoją. Jeden pod rampą się ładuje pojemnikami, a drugi stoi czeka. Mówił, że może mnie przepuścić jak chcę, bo on tam jeszcze na drugi jedzie załadunek. Czyli tutaj połowę ładuje i drugą połowę gdzieś tam obok, nie? Ale mówię spoko, jak tylko pół ładujesz, no to tyle to ja poczekam, nie? Bez przesady. Także tego też podobno, co stoi pod rampą, rozmawiałem z tym wózkowym, to też połowę tylko ładuje. Także powinno to w miarę szybko pójść. Tutaj pół lufy, tam pół lufy, no i potem podobno ja. Chyba żeby coś tutaj się urodziło, że ktoś od wczoraj czeka, czy... bo to różnie może być. Dobra, czekamy.
Much, much, much later.
Siemanko, siemaneczko. Witam po pauzuni. Piątek, piąteczek, piątunią. Zobaczymy, może już dzisiaj zakończę tydzień pracy, ponieważ czterdziestka piątka mi musi wyjść. Niby jeszcze mam kilka cykli, ale czterdziestkę piątkę robić w środku tygodnia to tak średnio mi się chce. Pewnie dziś zjadę i zobaczymy, jak mi wyjdzie. Może wyjdzie mi w niedzielę do nocy, do wieczora w sumie, to mógłbym jeszcze wyjechać w niedzielę, a jeżeli nie, to dopiero w poniedziałek. To wyjdzie więcej niż czterdzieści pięć w poniedziałek. Jak będzie wyjazd, to na pewno gdzieś między, myślę, siedemnastą a dwudziestą trzecią. Także wyjdzie, wyjdzie wtedy więcej.
Standardowo parking elegancki. Stoją sobie. O, ale też cisza, spokój. Lustereczko złożyłem, żeby tu nie przeszkadzać. W sumie nawet nie musiałem, bo to miejsce jest, to jest. Tutaj lasek.
Siema, rana, śmietana.
Kierowcy to porządek zostawiają po sobie, nie powiem. No niestety. Bywa i tak. Dobra, chyba trzeba będzie powoli się zbierać. Zaraz dziewiątka wyjdzie. Może Warszawkę mi się uda zrobić? Heh. W sumie jakby był dobry czas, to pewnie i pojemniczki dzisiaj by trzeba było zdać. Załadowali mi dziesięć palet pojemników i dziesięć jakby miejsc paletowych palboksów tych, tych wanienek. Czyli razy trzy to trzydzieści sztuk, no. No pełno nie jest, ale prawie. Także jakby się udało mi jeszcze Warszawkę zrobić, czterdziestkę piątkę po drodze, o no to z dobrymi wiatrami dwudziesta pierwsza może bym był w Suwałkach, to jeszcze zdałbym te pojemniki i kończył dnióweczkę, no. Zobaczymy. Czas pokaże, czas pokaże. Ostrów Mazowiecka. Zwężka na remoncie. Widocznie komuś się spieszyło, bo z tego co na radiu mówią, to poszedł w barierki. I stoimy. No, trochę porozpierdzielali.
Przejazd jest, to jechać panowie, jechać, nie gapić.
Pierdolę, no na pas ciężko zjechać, kurwa, i jechać, to muszę się motać jak...
Pauzunia między Ostrowią a Łomżą. Trzeba iść załatwić gangsterskie tematy. Wyrzucić śmieci przede wszystkim. Też się rozpadał sosik. Będę jechał, to później zadzwonię. Czy będzie komu te pojemniki zdjąć, czy nie, bo to akurat weekend. To też może i szefowi nie będzie się chciało przyjeżdżać. Może nie będzie miał ogólnie po co. A auto by trzeba było zatankować. Ale to może sobie przyjechać każdego innego dnia. Bo prawdopodobnie dopiero w piątek wyjeżdżam. Znaczy w poniedziałek, co ja gadam. Taki piątek.
Taka sytuacja, nie?
Dotarłem już na bazę, rozmawiałem z bossem, także wychodzi mi teraz czterdziestka piątka. Prawdopodobnie ruszam dopiero w poniedziałek po południu lub wieczorem. E, pojemników nie zdawałem, dzwoniłem do wózkowego, akurat kończy zmianę. Mówił, że później nie wiadomo, czy będzie komu rozładować, także przyjechałem na bazę. I co? Żegnam się z wami. Życzę wam miłego poranka, fajnego dzionka, spokojnego popołudnia, wspaniałego wieczoru, owocnej nocki. Wszystko w zależności o jakiej porze to oglądacie. I co? Widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!
Laktujcie i ślubujcie nasz kanał. Na.
On, on umie mówi, on i, on i gadanie.
Na. Masz.
No to, a!